Peugeot dwa tysiące osiem w wersji G T i to w wersji hybrydowej stu czterdziestopięciokonnej za sto dwanaście tysięcy dziewięćset. Takie rzeczy tylko w Auto Centrum Golemo. Zobaczcie sami test, czy Wam ten samochód odpowiada. Peugeot dwa tysiące osiem jest to największy przedstawiciel swojego segmentu, bo mierzy całe cztery trzydzieści metra długości, czyli no, faktycznie segment C, natomiast dalej zostaje segmentem B. I teraz tak, jeżeli chcecie się o nim troszeczkę więcej dowiedzieć, co się zmieniło, obejrzyjcie ten film. Jeżeli Wam się spodoba, dajcie lajka, skomentujcie, bo to nam podniesie troszeczkę mm, za-, zasięgów, a jednak na tym nam bardzo zależy. No i teraz tak, samochód dwa tysiące osiem, e, przeszedł szereg zmian, jeżeli chodzi o lifting. Dostał nowe kolory, a kolory znamy z Peugeota czterysta osiem, chociażby ten sam kolor Obsession niebieski dostał trzysta osiem, czy nowy trzy tysiące osiem. Dostał też nowe felgi, które naprawdę ciekawie wyglądają. Troszeczkę ludziom się one nie podobają, ponieważ nie są okrągłe, ale właśnie chodzi o zmiany, żeby się rzucały w oczy, żeby ludzie o nich mówili, a jeżeli Wam się nie podobają, możecie je zmienić na jakiekolwiek inne. Te są w standardzie dla wersji G T. Jeżeli chodzi o sam samochód, y, jest on już bardzo dobrze znany, bo praktycznie od dwa tysiące dziewiętnastego dwudziestego roku jeździ już po naszych polskich drogach. Natomiast po liftingu mamy właśnie nowe lampy, dalej w technologii full L E D, samopoziomujące się, ale już bardzo ładnie wyglądające właśnie jak w Peugeocie, czyli już nie mamy tych, tych drapnięć tutaj, gdzie niby one gdzieś przechodzą, tylko mamy te trzy segmentowe światła, drapnięcie pozostało tutaj. Wygląda to już jako przemyślany koncept, a nie zerżnięcie z dwieście osiem wcześniej, więc naprawdę ten lifting naprawdę dobrze robi temu samochodowi, no i znacznie, znacznie go odmłodził. Jeżeli chodzi o, e, sam, sam komfort jazdy i tak dalej, to zaraz Wam pokażemy go na drodze, a teraz zapraszam Was na tył, bo tam też jest dużo ciekawych zmian. Z tyłu dostaliśmy nowe lampy, są jeszcze bardziej trójwymiarowe, już nie w pionie, a w poziomie. Naprawdę pięknie to wygląda. Natomiast dodatkową rzeczą, e, która naprawdę, jakby to powiedzieć, robi z tych samochodów, e, bardziej premium auta, czyli to, co wszystkie marki zaczęły robić, e, na wzór Porsche, czyli nazwa marki na blendzie z tyłu. Naprawdę pięknie to wygląda, naprawdę jest to dobrze zrobione, zwłaszcza że są to właśnie trójwymiarowe naklejki, które są jakościowe. Jeżeli chodzi o sam bagażnik, to oczywiście został tak samo wielki, czyli mamy czterysta trzydzieści cztery litry pojemności. Mało tego, w wersji G T mamy w standardzie podwójną podłogę. Jeżeli chcecie coś sobie włożyć delikatnego pod tą podłogę albo przewieźć coś w równej podło-, w równej przestrzeni, jeżeli położymy, mm, fotele, jest to oczywiście do zrobienia. Wtedy mamy chyba z tysiąc czterysta litrów pojemności. Oczywiście kto by to mierzył, chodzi o to, że wszystko się tutaj zmieści. Peugeot dwa tysiące osiem jest to samochód mały i duży, ale dostaje fajne rzeczy z tych samochodów dużych, czyli wiadomo, przestrzeń, e, dla pasażerów, ale to za chwilkę. Natomiast z zewnątrz dostajecie w standardzie wersji G T relingi. To jest bardzo przyjemna rzecz, ponieważ możecie naprawdę mieć jeden samochód do wszystkiego. O, jeździć po mieście, ale pojechać też naprawdę na długą wycieczkę, założyć boks, rowery i naprawdę macie fajny, przestrzenny samochód. Mało tego, Jeżeli chodzi o tę wersję samochodu za sto dwanaście tysięcy dziewięćset, to jest cena dostępna tylko w Autocentrum Golemo. Zapytajcie u nas w salona-, w salonach. Mamy wersję G T ze stuczterdziestopięciokonnym układem hybrydowym, natomiast dodatkowo mamy doposażone te samochody w Grip Control, czyli układ, który, jakby to powiedzieć, e, zamienia nam samochód w bardziej terenowy i odporny na warunki atmosferyczne, <laughs> może tak. Czyli wybieramy sobie piasek, błoto, śnieg i ten samochód przestraja swoją kontrolę trakcji do właśnie tych warunków. Natomiast dzięki temu jeszcze mamy, e, dzięki temu systemowi mamy w standardzie opony wielosezonowe, czyli znowu macie trzy tysiące złotych w kieszeni, nie musicie kupować opon przynajmniej przez dwa trzy lata, e, użytkowania tego samochodu. Później jak Wam się dobrze jeździło na wielosezonach, możecie znowu sobie je założyć i macie wydatek tylko jeden, a nie musicie mieć dwóch zestawów. Dodatkowo w tym Grip Controlu, e, mamy jeszcze też, e, Hill Descent Assist, czyli asystent do zjazdu z góry, ze wzniesienia. Jeżeli mamy jakieś oblodzone albo luźne podłoże, wciskacie sobie jeden guzik, puszczacie hamulec, trzymacie tylko kierownicę, samochód sobie sam zjeżdża, czyli znowu daje nam bezpieczną jazdę i bezpieczne powroty do domu z wakacji. Peugeot dwa tysiące osiem w wersji G T to jest komfort nad komfortami, po prostu. W tym samochodzie nie dość, że macie mały, fajny samochód, który możecie traktować jako wycieczkowóz i w zasadzie samochód piętnaście w jednym, macie też niesamowity, niesamowitą jakość wnętrza. To znaczy w wersji G T dostajecie fotele z Alcantary w standardzie. Mało tego, w naszych wersjach za sto dwanaście tysięcy dziewięćset, które Wam możemy sprzedać, macie jeszcze mało tego elektryczne fotele z, ym, automatycznymi lędźwiami elektrycznymi i z takim delikatnym masażem. Także <laughs> jeżeli chcecie komfort, to w tym samochodzie jak najbardziej jest to jeszcze osiągalne. I pomimo tego, jeżeli chodzi o wnętrze i luksus w tym samochodzie, tradycyjnym dla już, e, dla Peugeotu dwa tysiące osiem jest czarna podsufitka. To również dostajecie w standardzie. Dzięki temu z, tą, z tym nowym iCockpitem, z tą podniesioną deską rozdzielczą, z tymi wielkimi, ładnymi wyświetlaczami, gdzie czarne jest czarne i jakość tego wyświetlacza jest naprawdę przepiękna. Obszywana kierownica skórą, perforowaną, obszywana zieloną nicią, tak samo jak dywaniki w standardzie są obszywane, em, nicią i są w ogóle w standardzie w tym samochodzie, ponieważ dywaniki to już nie jest standard w samochodach, a w Peugeocie w wersji G T jak najbardziej to dalej jest. Więc jeżeli chodzi o takie smaczki tych wszystkich elementów premium w tym samochodzie, jest ich naprawdę dużo i próżno szukać takich elementów w niektórych samochodach premium, więc sprawdźcie sami w salonach. I to jest właśnie clue Peugeota dwa tysiące osiem, czyli mamy cztery trzydzieści metra długości dla przypomnienia, metr osiemdziesiąt mam wzrostu i tak ustawiłem sobie fotel przedni przed sobą. Mógłbym tak jechać naprawdę na tysiące kilometrów i popatrzcie, no gdzieś tutaj, no dobra, równo siądę. Nie ma tutaj żadnego mm, jakby haczenia o tę formę fotela, nie trzeba się wpasowywać w fotel. Jeżeli chcemy sobie wygodnie usiąść, oczywiście możemy. Na najniższym położeniu fotela nogi moje mieszczą się pod fotelem w stu procentach. Ja sobie tu siedzę wygodnie. Mam bardzo dużo miejsca nad głową, więc znowu to jest naprawdę samochód dla czterech dorosłych ludzi, a jeżeli kupujecie go jako rodzinny samochód, spokojnie trójka dzieci się tutaj zmieści. Mało tego, oczywiście dwa izofiksy to jest standard, a w wersji G T jeszcze mamy z przodu.
Jeżeli chodzi o jazdę Peugeotem dwa tysiące osiem w wersji hybrydowej stu czterdziestopięciokonnej, ponieważ jest to nowy zestaw napędowy, przypominam, że silnik ma czterdzieści procent nowych części, e, mamy nową skrzynię dwusprzęgłową, sześciobiegową, mało tego, automatyczną, mało tego mamy jeszcze silnik elektryczny w skrzyni biegów, e, o mocy dwudziestu ośmiu koni. Nie za dużo, ale zupełnie wystarczająco do tego, żeby w mieście ponad pięćdziesiąt procent jakby samej jazdy, samego czasu jazdy mm, zrobić w trybie czysto elektrycznym. Mamy też informacje od naszych klientów, znajomych, którzy jeżdżą tymi samochodami już bo podbierali. Ponad sześćdziesiąt procent jazdy tym samochodzie, tym samochodem po mieście normalnie robicie w czysto elektrycznym trybie. Mało tego, spalanie wtedy wychodzi nieco ponad cztery, tam cztery i pół litra do pięciu litrów w mieście jesteście w stanie normalnie tym samochodem zrobić. Oczywiście w trybie eko, jeżeli chcecie taki wynik zrobić, bo jeżeli wsiądziecie, wybierzecie sobie tryb jazdy sportowy i będziecie jeździć i samochód będzie palił osiem litrów, będziecie się denerwować, dlaczego ja mówiłem, że cztery przecinek siedem, bo trzeba chcieć to zrobić, ale naprawdę da się i nie jest to uciążliwe. Sama jazda jest bardzo przyjemna, ponieważ niweluje nam te wszystkie drgania i włączenia się z silnika elektrycznego, spalinowego. Silnik elektryczny właśnie niweluje te wszystkie mm, sytuacje i jeżeli chce-, właśnie chcemy się podłączyć do ruchu czy ruszyć, wszystko to jest bardzo delikatne, bardzo przyjemne, a kiedy już samochód się toczy, załącza nam silnik spalinowy, redukuje nam bieg właśnie ta dwusprzęgłówka, jest to bardzo przyjemne, bardzo szybkie, no i po prostu tanie w eksploatacji i bardzo przyjemnie mm, jest tankować ten samochód, ponieważ właśnie dzięki pojemności baku i, em, silnikowi elektrycznemu z bateryjką możecie zrobić tym samochodem prawie osiemset osiemdziesiąt kilometrów na jednym w zasadzie tankowaniu, ładowaniu. Ładowanie odbywa się tu oczywiście automatycznie, jest to, e, tak zwany hybryda H E V, czyli po prostu hybryda, która samo się ładuje, sama odzyskuje sobie energię podczas hamowania, czy, e, podczas szybszej jazdy silnik spalinowy doładowuje również, e, tą baterię, więc Wy się kompletnie nie przejmujecie ładowaniem samochodu, on to robi za Was, a dzięki temu oszczędzacie paliwo właśnie w mieście, kiedy, e, tego prądu potrzebuje do tego, żeby nas napędzać, a nie odzyskiwać sobie energii. Wybierając wersję właśnie G T S, tą od nas, czyli za sto dwanaście dziewięćset z dodatkami, które oferujemy, macie do wyboru jeszcze samochód, który jest wyposażony w, oprócz tych foteli elektrycznych, tego grip controla, mamy jeszcze nawigację. To jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ w samochodach normalnie, w, ty-, w tych wersjach Allure i poniżej, które również są u nas dostępne za sto dziewięć dziewięćset, mm, możecie sobie zamontować nawigację, która jest TomToma. Macie super, jeżeli ktoś kiedyś korzystał z nawigacji TomToma takich przy szybie, zostawili najprzyjemniejszą rzecz, czyli pokazuje odległość, jakby całą waszą trasę i pokazuje, co się na tej trasie będzie działo, czyli macie, nie wiem, sto kilometrów w pasku i na tym pasku pokazuje, nie wiem, że za trzydzieści kilometrów będzie stacja albo coś tam. Naprawdę bardzo przyjemna rzecz.
Mało tego, jeszcze jest fajna rzecz w tej nawigacji, to to, że jeżeli jest zmiana pasa ruchu, to pokazuje na cały ekran dziesięciocalowy, który pas macie za-, zająć. No teraz już autostrady są wiadomo dość duże, więc jeżeli tych pasów zjazdowych są dwa, trzy w prawo, każdy prowadzi do innej miejscowości, w inną stronę, to każdy ten pas Wam tu jasno pokaże, który macie zawrzeć, a nie tak jak w Google jest, że tutaj malutka taka bardziej biała strzałeczka Wam to sugeruje. Naprawdę jest to świetnie rozwiązane i to jest również w standardzie. Dzięki temu macie G P S a w samochodzie, możecie na aplikacji sobie go znaleźć i naprawdę dobrze to wszystko działa. Przypominam, że w Peugeotie dwa tysiące osiem, jak i w dwieście osiem również są zegary trzy D. Naprawdę bardzo przyjemna rzecz. Jest to jedyna marka, która zastosowała takie zegary trzy D, bo wszystkie mamy oczywiście już płaskie ekrany, jak najtaniej, żeby tylko było ładnie, kolorowo. A tutaj w Peugeotie mamy jeszcze nie dość, że bardzo fajny kokpit, on się nazywa iCockpit trzy D. Nie dość, że właśnie bardzo ładnie to wszystko w plastikach jest ograne, to jeszcze właśnie zegary mamy pod daszkiem i trójwymiarowe. Jak Was to męczy, można wyłączyć. No i jeżeli chodzi o samą jazdę tym samochodem, tak jak wspomniałem, jest to naprawdę bardzo przyjemne doznanie, przez to, że to jest wspomagane silnikiem elektrycznym, jest tutaj bardzo cichutko, bardzo przyjemnie. Te wszystkie dźwięki unijno-europejskie, właśnie ograniczenia prędkości, zmiany ograniczeń są właśnie bardzo delikatne, nic tu nie pika, tylko delikatnie stuka. Jest to bardzo przyjemne, oczywiście również możecie to wyłączyć, a najprzyjemniejszą rzeczą w tym samochodzie jest ta mała kierownica, która jest poniżej zegarów, jest bardzo malutka, do miasta to jest bardzo przyjemna, fajna rzecz w manewrowaniu, a jeszcze przyjemniejsza na autostradzie, kiedy naprawdę możecie sobie położyć ręce w tak wygodnym miejscu jak tutaj i macie nie dość, że bezpieczne miejsce, to jeszcze wygodne miejsce na ręce. A jeżeli chcecie to sprawdzić, czy zakupić sobie takie auto, bo w tych cenach, o których mówiłem Wam wideo, jest to naprawdę ograniczona liczba sztuk, po prostu przyjdźcie, odwiedźcie nas w Autocentrum Golemo na, w Krakowie na Opolskiej dziewięć i Grota Roweckiego sześć albo w Nowym Targu na Podtatrzańskiej trzy. A jak chcecie to zrobić przez internet, to golemo kropka p l zapraszamy, tam mamy wszystkie samochody wystawione do obejrzenia, no i zadzwońcie do nas. A jak Wam się wideo podobało, to polajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, bo to mi troszkę pomoże. Do zobaczenia.